Cześć, witajcie z tej strony Styles. Dzisiaj jesteśmy na moim serwerze dla wszystkich moich widzów tutaj, jak widzicie. Od czego by tutaj zacząć? Jak widzicie, to jest pierwszy odcinek taki, można powiedzieć, inauguracyjny tutaj. Prowadzę wam, pokażę. Dajmy sobie na potrzeby tego odcinku Spectatora, żebyśmy mogli wszystkich tutaj zobaczyć. I tak, ja sobie zbudowałem tymczasowo taki fajny grzybek, znaczy wykorzystałem grzyba do budowy domu. Ale może zanim będziemy wszystkich prezentować, opowiem wam, jak to będzie wyglądało. Za jakiś czas będą streamy. Streamy z serwera. Oczywiście na tych streamach będziecie mieli szansę dostać się do nas na serwer. Nas jest aktualnie tutaj 6, ale ta liczba była już dzisiaj. Serwer już dzisiaj był pełny ogólnie. I whitelista będzie ograniczona do ileś tam osób, 30-20, coś takiego myślę. Co jeszcze? Tak, więc osoby, które po prostu będą nieaktywne i po prostu nie będzie ich na przykład przez tydzień, chyba że mi napiszą, że są na wakacjach czy coś w tym stylu, chociaż co ja mówię, wakacje we wrześniu. Nie słuchajcie mnie czasami, pieprzę głupoty. Tak, jak mi ktoś napisze, że nie będzie go przez tydzień, to luzik, nie będę go wywalał z whitelisty, ale jeśli kogoś nie będzie dłużej, to wywalę go z whitelisty. Będą tutaj oczywiście addony, jak pluginy. Będą pluginy, które będą zabezpieczały serwer, już jest zabezpieczenie, jeśli chodzi o logowanie, bo to jest tak jakby test teraz, w sumie nie będę usuwał świata, świat będzie ten, który aktualnie widzicie tutaj. My się zbudowaliśmy w jakiejś takiej śmiesznej miejscówce. I tak, osób maksymalnie będzie, może być na serwerze 10. Na whiteliście myślę, że 30 będzie spoko liczbą, tak żeby serwer nie był ciągle zapełniony. Jeśli jak nie będzie zapełniony, to będę po prostu dawał więcej osób. I tak. Mogę chyba wam pokazać, kto jest aktualnie na serwerze. Na serwerze tutaj jest, tak jak mówiłem, mój malutki domek. Ja tu póki co nic nie mam. Większość czasu to zajmowałem się albo czatem, albo tutaj ogarnianiem wszystkich spraw serwerowych, dodawaniem ludzi do whitelisty i tak dalej, i tak dalej, bo był ogólnie, wy to oglądacie 30, to wczoraj był live, który w sumie, kiedy ja to nagrywam aktualnie trwa. I w sumie wszystkie te osoby tutaj dostały się na serwer dzięki temu live'owi. Możecie też pisać w komentarzach pod tym filmikiem swoje niki, będziecie mogli, wybiorę kilka osób, które oczywiście będą mogły też dołączyć do nas na serwerze. Celem tego serwera jest ogólnie, żeby on był ciągle pełny. No może nie ciągle, żeby było 8 osób co najmniej i będę dawał tyle osób, aż serwer będzie ciągle pełny. No po prostu, żeby osoby grały na tym serwerze. On musi być ciągle aktywny. I tak, tu jest mój domek, tak jak mówiłem. Tutaj sobie mieszka, jest magazyn w Torpia. Torpio tutaj sobie jest. On się pewnie teraz nie przywitał, bo jest 30 sekund opóźnienia na streamie, ale on sobie tutaj coś tworzy, tu ma piecyki, tu ma coś w skrzynkach, możemy zobaczyć, co ma w skrzynkach. Jakieś drewno, malutki, skromny domeczek, ale to jest dopiero początek serwera, więc nie oczekujmy jakichś wielkich cudów. <clears throat> Grzybek Zyzi. Zyzia właśnie skończyła grę.
Musiała zwijać przed chwilą, zobaczmy, co ma w skrzynce. Będziemy takim szpiegiem trochę. No, dużo kobla ogólnie. I tu sobie mieszka Zyzia i tu jest jej pies. Mam nadzieję, że nie zginie. <laughs> Tutaj gdzieś widziałem drabinę. <clears throat> I tu pewnie będzie... O, tutaj Drapka sobie buduje już domek na drzewie. Swój, jak widzicie. W skrzynce coś ciekawego ma. No myślę, że... O, całkiem dużo żelaza nawet. Sobie świetnie radzi tutaj, widzicie, buduje fajny domeczek. Jest ogólnie spoko. I tak, co my tutaj dalej, kogo my mamy? Mamy już w Torpio, Drapka, zobaczmy, co robi może Max Master. Wow, TP czerwcu, Max Master. Max Master widzimy, że się zbudował na górze w całkiem, całkiem spoko okolicy, jak widzicie. On tu widzę, kopacz jest taki pospolity, już spędził sporo czasu, tu stawia właśnie tabliczkę <laughs> chyba nawet. <clears throat> I tutaj sobie coś już buduje. W kolejnym odcinku oczywiście zobaczycie, jak to wszystko już jest zbudowane, jak to sobie ktoś fajnie budował. Tak, miejscowa jego tutaj jest, jak widzicie. Dobra, przejdźmy do kolejnego gracza na tym serwerze, który póki co jest potwierdzony. Mam nadzieję, że nikogo nie pominę, póki co jest sporo osób. Tutaj Hubiron. Hubiron sobie zbudował też skromny domek na górze, tuż nad naszymi domkami. My mamy naszą miejscówkę tam. I tak. Co dalej? Dalej tutaj ktoś sobie tutaj też fajnie buduje. Zaraz zobaczymy, kto to jest. MikiLol.pl i Max 2003. Tutaj bracia, dwóch braci sobie buduje fajny domeczek, taki myślę. Myślę, że tu wyjdzie coś całkiem spoko, szczególnie, że patrzcie, jak to wygląda. Tutaj jakieś schody. No i tutaj wyjdzie taka naprawdę fajna budowla, jeśli oni to skończą oczywiście. <clears throat> Co dalej? Czy ktoś tu już sobie zbudował coś? Czy to jest zwykły domek? Nie, to jest zwykły domek. Ale myślę, że to albo zniknie, albo ktoś to po prostu sobie tam ulepszy. I tak. New KKS tutaj też sobie ambitny projekt wymyślił. To jest nawet tabliczka New KKS, czyli naszego takiego serwerowego SKKF-a. NKKS po prostu. Więc on sobie tutaj wyjął totalnie ambitny projekt. Jak on to skończy, to wielki szacun dla niego i ten filmik będzie musiał mieć dużo łapek w górę, jeśli on to zbuduje. Więc tak. Póki co to chyba są wszystkie osoby. Czy ja tutaj nikogo nie pominąłem? Torpio, Max Master, KRPVP, TP, KRPVP, KRPVP sobie tutaj kopię, chociaż ja już chyba u niego byłem, wiecie? Ja już chyba tutaj byłem. Mi się po prostu wydaje, nie, ja byłem chyba na górze. Tak, ja byłem na górze i po prostu pomyliłem. Póki co jest osób naprawdę dużo na sobie, jeszcze trochę potrwa, zanim wszystkich tutaj będę znał.
Tak, pomyliłem z Max Masterem. Ale dobra. Myślę, że to w tym odcinku byłoby na tyle. Ja wam tylko prezentuję. Jeśli chcecie dołączyć, piszcie w komentarzach swoje niki i możecie po prostu wbić na ten serwer. Zapraszam was też na streamy, które będą co jakiś czas. Będę dawał informacje, myślę, o streamach i jeśli na streamie będzie dużo osób, to po prostu wiadomo, będziecie mogli wszyscy zagrać tutaj z nami. Serwer, na którym gramy, to 1.14.4. Nie potrzebujecie premium, więc wszyscy możecie sobie tutaj z nami właśnie zagrać. Okej, ja dodam jeszcze inne osoby na whitelistę. I co? No i zobaczymy po prostu, jak to się wszystko rozwinie do drugiego naszego odcinka, który będzie już kilkanaście godzin po tym, jak to nagrywam. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie, łapkujcie i tak dalej, nawet jakieś komentarze, chociaż to jest nawet polecane. Cześć!